Wielu ludzi narzekało na to, że tam dżinsy są najlepszymi, to znaczy ja narzekałem, może nie narzekałem, ja mówiłem, że dżinsy są najlepsze, tam wspominałem kiedyś, że Halak mówił, że są jakieś narciarskie lepsze, ja tych lepszych narciarskich chyba nie znalazłem. <laughs> Tak czy owak teraz już mnie to specjalnie nie obchodzi, ponieważ wiem, że najlepsze będą te spodnie ze skóry jelenia. Tak jak odradzałem wam zbieranie tych skór jelenich, tak teraz macie... O, a tu jest zebrane. Dziwne. Tak teraz macie sposobność, żeby ta wiedza została zmieniona, nadarzyła się ku temu sposobność i od teraz możecie zbierać trochę więcej tych skór jelenich. No nic, ja tu chcę jak najszybciej to wszystko obrobić. Coś tam czytałem, że się podobno zmieniło zachowanie wilków, ale nie bardzo wyczytałem o co chodzi tak dokładnie. No mój angielski nie jest perfekcyjny. Mój angielski nie jest perfekcyjny. I no niekoniecznie wszystko zrozumiałem, jeżeli chodzi o jakieś takie dziwniejsze słówka. Tych zmian było tam masa dopisana, także przy celowaniu z karabinu. Że zobaczymy, czy to się coś zmieni. Ja nie widzę za bardzo zmiany. Jeżeli chodzi o karabin, to można już
This stuff will come in handy.
rozładowywać magazynek. Tego brakowało na pewno w poprzednich wersjach gry. No dobra. Była też informacja o poprawieniu grafiki. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że jest troszeczkę poprawiona. Ale no, ja sobie łba za to uciąć nie dam. Nie wiem. Wydaje mi się, że efekty świetlne są trochę poprawione. A nie, to może moje subiektywne odczucie, bo miałem małą przerwę w grze. No więc to może być też to. Co jeszcze, co jeszcze? Nie wiem, no każdy tam powinien czytać na bieżąco te patchnoty. Ja nie jestem w stanie wszystkiego spamiętać, bo tego było naprawdę sporo. Dobra, ja sobie może przejdę tędy.
No najważniejsze to oczywiście tak dodanie tych łuków, możliwości robienia łuków i polowania z łukami. Pozyskiwanie tych łuków i strzał jest tam troszkę skomplikowane i chyba nie będzie w pełni odnawialne. Nie będzie można w nieskończoność z tego strzelać, bo nam się w końcu materiały zużyją, to tam jakieś rośliny wchodzą w grę i tak dalej, z tego co wyczytałem. I oczywiście poza tym mamy spodnie z jelenia dodane, też super ważna sprawa, i te flaki z królika. To są chyba najważniejsze. No i oczywiście przejście, tak? Czyli nowa lokacja przejściowa pomiędzy Mysteary Lake i Pleasant Valley. Jestem sam bardzo ciekaw, jak to wygląda i skąd się tam idzie i w ogóle i tak dalej. Będę miał oczywiście kłopoty pewne, spore, bo mam mnóstwo rzeczy zgromadzonych tutaj, zarówno w Rabbit Grave, czy jak to się tam czyta, jak i w tym niebieskim baraku. Na raz na pewno się z tym nie zabiorę. Więc ten filmiki były takie jako chyba wprowadzeniowe troszeczkę w ten nowym patchnotę. A już tych ostatecznych przenosin wszystkiego pewnie nie będę wam pokazywał, bo też będę musiał parę razy sobie kursnąć tam przez ten Riven, czy jak to się tam nazywa, i przetaszczyć te wszystkie rzeczy. Możliwe, że jeżeli zobaczę, że w tym Riven nie dodano żadnych drapieżników, to po prostu załaduję znacznie więcej rzeczy. Nie, może po 38 kilo będę ze sobą nosił. I to jakoś tak troszkę szybciej mi pójdzie wtedy. Bo ta droga jest, no powiedzmy, dość prosta, tak, w porównaniu do tego wszystkiego noszenia tutaj. O, tutaj mu jeszcze zestawy rozpalaczowe.
Never know. Could end up being useful.
Bardzo fajnie. Dobra, ja to stąd zabiorę, ponieważ nie będę później szukał. Pewnie nawet zapomnę, że tutaj coś takiego miałem, a jak zaniosę do domku, to jest szansa, że jeżeli tu kiedyś przyjdę, to będę wiedział, że jeżeli coś zostało, to zostało w tym domku. To się nie zmarnuje, nie wiem, no, będę potrzebował, żeby zagotować wodę czy coś tam. Właśnie, no, tu miałem to drewno, a ja poszedłem, musiałem zagotować nową wodę i narąbałem drewno, no i mogłem wykorzystać to i nie wykorzystałem. Muszę pamiętać, żeby wnyki zabrać. Zostały mi tylko jedne niestety. Co ciekawe, patch nota sprawiła, że się chyba wszystkie te rośliny, jakie były do zebrania na wszystkich mapach bodajże chyba się odnowiło wszystko. Więc no taki mały bonus, jak dla mnie to jest bug i powinien zostać usunięty, ale Można narzekać na gorsze rzeczy. Na ułatwienia pewnie większość graczy nie będzie narzekać. No dobra, ja tutaj się będę przygotowywał. Nie będę tak sztucznie kończył tego filmu. Jak film się skończy, to się skończy. Ja już mogę zaprosić na kolejny odcinek. A póki co będziecie obserwować końcówkę moich przygotowań do powrotu, wielkiego powrotu do Mysteary Lake i tych wszystkich przenosin. Najpierw będę wszystko przenosił do zapory, a później dopiero do Camp Office. Może tutaj też wszystko zgromadzę w jednym miejscu, bo nie ma sensu po tych półkach porozkładać tych rzeczy. Tu widzicie moją wodę, jeszcze trochę od wody. Tutaj mięska jest jeszcze trochę. Nie wiedziałem, ile tu zostanę. To jest puste, nie zauważyłem. Puste, puste. Widzieliście, mój Fort Knox został już przeniesiony prawie w całości. Tutaj też przeniesiemy. Na dobrą sprawę mógłbym stąd już wszystko zabrać. Ile to zostało godzin? 11 godzin. No tak, to nie ma co czekać. Ja to mogę wszystko ze sobą już zabrać i kopnąć się już w drogę powrotną. A, nie mam tabletek do uzdatniania wody. Jestem głodny, mogę się odciążyć. Zjem te najcięższe rzeczy jeszcze i ruszam. 1000, a co ja klikam? 1600. Co to jeszcze dużo waży? 3, 3, 3, 3. Mięsa nie będę jadł. Dobra, zjem już te pierdoły do końca może. 600 to było aż, czy ja się nie przejem? Nie, nie przejadłem się. Uff, nie sprawdziłem. Nie ma jak to głupota, to już będzie za dużo. A, w sumie po co brać wodę nieprzygotowaną, skoro mam jeszcze tyle przygotowanej, tak? Co ja zrobiłem? O Boże, widzieliście jaki debil. <laughs> No debil jak nic. Jakie ja to mam? A w tak to jest, że jak chcę jak najszybciej zrobić, jeszcze 3 mogę wziąć. Okej.
Może mięso zostawić? No, nie, nie wrócę tu już przez długi czas. Ach, drewno miałem zostawić. No tak. No mówię, debil, jak najszybciej wszystko chciałem zrobić, teraz będę łaził po kilka razy. Dobra, zostawię tutaj przy wejściu to drewno. Nie będę tego z tym się tachał. Dobra, i książkę też zostawię. No i mogę zabrać jeszcze dodatkową wodę. Te 2 litry. Żeby już nie będę brał więcej, żeby nie przeciążona szła, będzie szybciej, się mniej zmęczy, będzie lepiej. No i opuszczamy Jackrabbit Island. Jeżeli dobrze czytam, zawsze mam